Mam taką manierę, że jak ktoś powie coś nie po mojej myśli, nie tak jak ja chciałem, to zdarza mi się powiedzieć do niego: tak, no to szczęść Boże. I tam nie chodzi ani o szczęście, ani o Boże, ale raczej jest to taki komunikat, to będzie wet za wet. W dzisiejszej Ewangelii słyszymy, że Jezus chciał się zatrzymać na nocleg w pewnej samarytańskiej miejscowości, ale nie przyjęto go tam, bo był Żydem. Wtedy Jakub i Jan pytają dość poważnie, czy mają sprawić, by z nieba spadł deszcz ognia i siarki i pochłonął tą miejscowość. Ale Jezus się odwraca i ich gani, jak mówi ewangelista, i mówi, że nie o to chodzi. A kiedy idą dalej, mamy momenty powołań i przyjścia do Jezusa. Przychodzi pewien człowiek i mówi: Panie, pójdę za Tobą, dokądkolwiek się udasz. Lecz Jezus odpowiada dość chłodno, że nie ma miejsca na ziemi. Potem mówi do drugiego: pójdź za mną. Ale on mówi: Panie, pójdę, ale pozwól mi najpierw pochować ojca. Wtedy Jezus odpowiada: zostaw umarłym grzebanie umarłych. A w końcu, kiedy przychodzi człowiek, który mówi: Panie, pójdę za Tobą, ale pozwól pożegnać mi się z bliskimi, Jezus odpowiada chłodno, że nie wolno przykładać rąk do pługa i wstecz się obracać. Kto tak robi, nie osiągnie Królestwa Bożego. Moi drodzy, można użyć takiego oklepanego zdania, że idąc za Jezusem trzeba się wszystkiego wyrzec, ale można także użyć zdania, które jest dużo bliższe prawdzie, mianowicie, że chcąc pójść za Jezusem, trzeba temu Jezusowi zaufać. Trzeba Mu zaufać, że cokolwiek nam powie, nawet jeżeli są to rzeczy trudne, jak zakaz pożegnania z bliskimi, jakaś odmowa pogrzebania ojca. Oczywiście też my tego nie czytamy wszystkiego dosłownie, ale że Jezus powie nie, robimy po mojemu, to nie robi tego dlatego, że jest sadystą, ale że wszystkie jego zaproszenia i jego pomysły są przepełnione miłością. To właśnie oznacza zaufać Jezusowi. Jeśli Mu zaufam, jeśli za Nim pójdę, niezależnie od tego, jak chciałem zrobić ja sam, wówczas mam szansę osiągnąć zbawienie, wówczas mam szansę już tu na ziemi być człowiekiem szczęśliwym, nawet jeśli to szczęście będzie poprzedzał jakiś dyskomfort.